Cześć, witajcie, jestem Kuba, zapraszam was na odcinek. Mm, jak widzicie po tytule, przyjdzie paczka z Jack Motors z akrapem chińskim i przedłużkami. Mm, no i co? Kurier miał być od dziesiątej do dwunastej. Jest godzina dwunasta dziewiętnaście. Pierwszy raz mnie D H L z Jacka, w sumie nie można powiedzieć, że z Jacka, no bo D H L jest zielonej. Ale pierwszy raz D H L mnie zszokował, że normalnie jest spóźnienie, zawsze był przed, a dzisiaj jest, no kurde, jakieś <laughs> spóźnienie, nie wiem czemu. Yy, czekam dalej na paczkę, mam nadzieję, że do trzynastej przyjdzie. No i co, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, mam nadzieję, że w tym dzisiaj się ten, e, tego akrapa da radę za, zamontować, bo trzeba będzie ciąć i spawać chyba, z tego co wiem. Chyba że się to wsunie, zobaczymy. Na szolikon. <laughs> Nieważne, zobaczymy. Więc zostawcie łapkę w górę, subika na kanale. No i co, ja czekam na paczkę, jak przyjdzie, to po prostu wam włączę. Strzała. Ja już powoli zaczynam się denerwować, bo jest za osiem, trzynasta i nie słychać ani nie widać kuriera. Mam nadzieję, że przyjedzie kurwa jak najszybciej. Dobra, czekam dalej. Ja jestem totalnie J P, wziąłem chipsy. Się wkurwę, jak zacznę je jeść. Kurier przyjedzie. Nie będę zadowolony tym faktem. Miejmy nadzieję, że nie przyjedzie aż tak szybko. No, będę sobie żreć, jak przyjedzie, to przyjedzie. <laughs> Niech Jack widzi, to straci, kurwa. No. Straci, straci, no, na pewno. Jak nie przyjedzie dzisiaj, to straci. <laughs> Pierwszy raz tak nas zapakowali. Co? Poczekajcie. A, bo komplet był za jedenaście złotych, ja kupiłem dwie. Dwa komplety. O Boże. Dobra, będzie do czegoś innego. Jak jeden pęknie, będę drugi. O Boże. Dobra. Mm.
No. Zajebisty. Ogólnie to duży, myślałem, że jest mniejszy. No, kurde. Mm. Gdzieś tu jeszcze powinno być. No. Kurwa. Szkoda, że nie wziąłem tego. Naklejki. Atrapowicz. A, dobra. Będzie luksus. Tylko tu widać takie te. Będzie luksus. Idziemy do garażu. Okej, przedłużki założone. Stoi elegancko wyżej. Wydeszek zaraz będzie ogarniany. Mm. Tylko jeszcze trzeba porobić tutaj dokładnie te dorobi, no ogarnąć dokładnie z tej strony jest ok, tylko z tej jeszcze. No i co, no, trzeba wydeszek ogarnąć zaraz. Mm. Gdzieś tu uciąć. No, gdzieś tu uciąć. No, będzie luksus. Powiem wam, że no taki fajny jest, kurde, myślę, że i na filmie i w ogóle inaczej wygląda. Więc powiem wam, że będzie całkiem przyjemnie, <laughs> tak mi się wydaje. I sprężyny są do, do, no to sprężyna. Te mocowanie, o, żeby przyspawać do tego. Więc git. Będzie luksus. Bo ten już taki, taki se jest, nie? Ja nie odpalam go tak nawet, bo <laughs> lepiej nie. Mogę tylko wyciągnąć świecę i tylko tak o. <laughs> Nie będę go odpalał. A tak śmiesznie. No, ale na przedłużkach będzie fajnie wyglądał, kurde. Będzie luksus. Wydeszek się ogarnie i będzie fajnie. Zobaczycie. Nie wiem, czy będzie dłuż, nóżka ok, ale wydaje mi się, że tak. Nie pokazywałem wam chyba, jak stoi. Jak pokazywałem, to pokażę drugi raz. Jest fajnie. Chociaż na polnych jak będę jechał, to już nie będę aż tak haczył tym, bo jest wyżej też. Fajnie to wygląda, nie? Też mi się podoba. Jest wyżej tu. Mm. Już wam pokażę, o ile jest wyżej.
I tutaj już mi się wytarło, nie? Ale to jest od wkręcenia śrub, a nie tam. Gdzie, nie no, luksus się trzyma. <laughs> Z bliska jakoś tak chujowo wygląda, z daleka dobrze. No. Patrz mama. Jaka moc. No. Ale akrapek zawsze praktycznie nie marzyłem, że tak można <laughs> powiedzieć. Spełniałem marzenia. Odpaliłem pierw z D B Killerem, a później bez. Ogólnie czekajcie, bo to gdzieś się robiło, że jest jest D B Killer, potem go nie ma i jest ogólnie, że jest tylko trochę. Jak to odkręcę, to wyjdzie mi to. A wydaje mi się, że w tym mm, jest to coś na końcu, nie? Kurwa. O, widzicie na środku tę kulkę? To chyba to też się odkręca. O, nie wiem. Nie wiem. Dobra, czekam na ojca. Będziemy ciąć i będziemy zamontowywać, więc pokażę wam efekt końcowy. Więc myślę, że on mi się gdzieś tutaj skończy w tym miejscu. Bo tak obliczyłem. Zobaczyłem, czy dobrze obliczyłem. Eee, no i on będzie wyżej, nie? No zobaczymy. Tak mi się wydaje, że będzie dziś maksymalnie dotąd. Do amortyzatora. Bo tamten był dziś kurwa dotąd, nie? A to będzie dziś dotąd. <laughs> Okej, tylko to mi się nie podoba, nie? No ale huk z tym. Odpalamy. No, na razie <laughs> fajnie chodzi, no. Niech się rozgrzeje, ja tu poogarniam. I pokażę wam. Do sprężyny do ich nie montowałem jednak. Oj. Nie wypadło mi to? Chyba nie? Nie. Ale na razie fajnie tak. <laughs> Bo wtedy on ogólnie pierdział po moim przewierceniu, nie? Ale potem już tam Nie było lipy. Ale teraz powiem wam, że no tak pyrka, tak pu, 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 pu. Zaraz D B Killera ściągniemy, nie? Tylko niech się rozgrzeje. D B Killer jest mm, na imbusika zapewne tego. I zapewne tam wszystko już mam. Tego? Weźmy jeszcze tego. Tak w razie W dwa weźmy imbusy. Tak profilaktycznie. No, <laughs> fajnie pyrka, no. Dobra, e, <laughs> patrzcie jakie to są milimetry. No, ale milimetry są. Hmm. D B Killer jest na... Na tą. Czyli ten jest za dużo, okej, to idę zanieść to, to... To jest moje, nie, to jest taty. Dobra. Niech się grzeje. E... No ja zaraz wam po prostu pokażę, jak on sobie już tak fajnie wchodzi na obroty i w ogóle, więc czekajcie. Jeszcze się kopci, wypala się wata. Ale kurwa, dobrze chodzi, dobrze, podoba mi się. Dobra, jeżeli ktoś chce kupić Akrapowicza, polecam. Ja idę się przejść bez D B Killera pierw. A najwyżej później sobie założę, jak już będzie mi tłukło w uszach. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Z najlepszych filmów chyba na tym kanale. Siema.